Bazując na raporcie przygotowanym przez firmę MAKRO na temat rynku horeca, można powiedzieć, że mamy dwie rozbieżne tendencje. Z jednej strony mamy spadającą ilość placówek gastronomicznych w Polsce, ale z drugiej strony, co raport potwierdza, badając okres między rokiem 2010 a 2012, przeciętny Polak częściej odwiedza placówki gastronomiczne, bo w 2010 roku odwiedzał je 28 razy, a w tej chwili mówimy już o 33 razach. Ale oczywiście nie będzie zaskoczeniem, jeśli powiem, że my jako dostawca rozwiązań dla branży horeca oczekiwalibyśmy i bardzo byśmy się cieszyli, gdyby rozwój rynku i te tendencje były jeszcze bardziej dynamiczne.
Najczęściej odwiedzane lokale to są kuchnia polska, lokale z kuchnią polską. Na pierwszym miejscu, na drugim plasują się lokale z kuchnią włoską. Nie bez powodu też ponad 60% Polaków do ulubionego menu włączyłoby pizzę. Na kolejnej pozycji plasuje się właśnie kebab. Polacy średnio wydają na posiłek około 15 zł, powyżej 15 zł. Aczkolwiek tutaj różnicuje nas wiek. Więcej są w stanie wydać ludzie młodzi do 34 roku życia. Więcej są w stanie wydać mężczyźni i ludzie z większych miast powyżej 500 tysięcy.
Większość Polaków mimo wszystko wyjeżdża na wczasy w okolice basenu Morza Śródziemnego i tam mają styczność z tą kuchnią, wracają do kraju i szukają tych samych smaków. Natomiast kuchnia orientalna jest cały czas nieznana, bo jednak tej turystyki azjatyckiej jest niewiele. Może nie mamy do niej zaufania, może wolimy jednak takie sprawdzone. Polacy lubią takie sprawdzone smaki.